Dlaczego prowadzenie profili na social mediach w większości firm jest tak denerwujące? Co z tym zrobić? Jak to naprawić? Jak zatrudnić do tego AI? Na te pytania odpowiem w ciągu najbliższych paru minut. Na początek najważniejsze info. Masz firmę, masz profile na social mediach, ale nie wiesz, co publikować? Błąd, bo to znaczy, że nie zrobiłeś czy nie zrobiłaś strategii swojej marki na social mediach, więc musisz tam wrócić i zrobić to. Najlepiej z profesjonalistą. Z braku strategii bierze się dziwne przekonanie, że wrzucanie postów na socjalki to taka miła, łatwa i przyjemna praca. Nie jest tak i każdy, kto dostał takiego gorącego ziemniaka u siebie w firmie, doskonale o tym wie. A teraz konkret. Sprawdziłem najczęstsze posty, jakie dostaniecie do zrobienia na socjalkach. I to będzie tak. 1. Promocja produktów i usług. 2. Employer branding i życie firmy. 3. Edukacja i budowanie eksperckości. 4. Sukcesy i nagrody. 5. Wydarzenia i aktualności oraz 6. Treści angażujące. Pogubiłem się w liczeniu na palcach. Bierzemy się więc do roboty. Wybieramy sobie dowolny czat. Ja wybieram ChatGPT w wersji płatnej, ale darmowa poradzi sobie równie dobrze. Najpierw musimy opowiedzieć czatowi o naszej firmie i dać mu kontekst tego, co będziemy robić. Prompty wstawię w opisie filmu. I nasz pierwszy prompcik tutaj leci. To jest tak. Pracuję w firmie WebSensa, stwórz profil firmy, określ jej wartości i oceń rodzaj wizerunku, jaki sobą reprezentuje. Opisz to w kilku zdaniach. Posłużą one do przekazania do działu marketingu, który będzie tworzył posty na social media. Strona internetowa firmy to. No i on sobie tutaj ze strony internetowej wszystko ładnie przeczyta i stworzył nam taki ładny profil. Idziemy więc dalej. Tym sposobem zrobiliśmy opis naszej firmy, który będziemy wykorzystywać do dalszej pracy. Teraz nadajemy dalszy kontekst w naszym czacie i przekonujemy go o tym, że jest specjalistą od social media. Jesteś specjalistą do spraw social media i wizerunku firmy. Twoim zadaniem jest tworzenie treści na LinkedIn dla naszej firmy WebSensa. Posty mają zawierać się w długości od 100 do 800 znaków. Pamiętaj o specyficznym formatowaniu, który będzie można skopiować do postu na LinkedIn. Możesz używać emotikonek tam, gdzie jest to wskazane. Naszym głównym celem jest budowanie wizerunku naszej marki zgodnie ze strategią. Czekaj na polecenia tworzenia postów, będziesz otrzymywać tematy. Teraz jesteśmy już bardzo ładnie ustawieni i możemy tak na szybkości przejść przez kilka przykładów, o których mówiłem wcześniej. I wpisujemy pierwszy nasz prompcik. Korzystając z tych informacji, stwórz post na temat produktu, Pronote Research, pamiętaj o specyficznym zapisie nazwy, strona produktu. On sobie tutaj bardzo ładnie skorzysta z tej strony, ale jeśli nie mamy gotowego opisu produktu na stronie, no to musimy wprowadzić jakieś dane do czatu i możemy opisać mu naszą sytuację, co zaraz pokażę, jak zrobić. A tymczasem nasz prompt, który nam wysmażył nasz czat, jest to oczywiście taki post typowy dla LinkedIna.
Mamy tutaj hasztagi fajne sobie dostawił, mamy tutaj jakieś call to action z zaproszeniem do przejścia do opisu strony i całkiem zgrabnie mu to poszło. Gdybyśmy natomiast nie mieli tego opisu, no to wtedy możemy korzystać z takiego promptu. Muszę stworzyć treść do postów na social media dla mojej firmy na temat nowego produktu. Zadawaj mi pytania na temat produktu, aż będziesz mieć wystarczająco dużo wiedzy, żeby stworzyć post na LinkedIn. I tutaj już dalej rozmawiamy sobie z czatem. Czasem warto porozmawiać o swoich produktach i usługach, nawet jeśli są już opisane, bo można wtedy spojrzeć na nie z nowej perspektywy, troszeczkę z innej strony. Ale to tylko taka moja mała dygresja. Przejdźmy więc dalej. Post drugi. Życie firmy. I przechodzimy od razu do czatu. Stwórzmy teraz post na temat życia w firmie. Ostatnio obchodziliśmy 14. urodziny firmy. I mamy tu piękny, króciutki pościk. Mamy hasztagi. On od razu proponuje, żeby przygotować kilka alternatywnych wersji, więc jeśli te by nam się nie spodobały do końca, no to możemy wtedy lecieć z tym dalej. Trzeci typ posta. Post na temat eksperckości. Stwórz post budujący naszą eksperckość. I co jest najlepsze, my nie dajemy mu tutaj żadnego dalszego kontekstu, więc on zmyśli sobie cokolwiek. I zrobił po prostu info o tym, że my w naszej firmie WebSensa wierzymy, że AI działa najlepiej, gdy łączy innowacje z doświadczeniem i tak dalej, i tak dalej. Czyli jest to taka trochę autoreklama. I znów proponuję też stworzenie innej wersji. Gdybyśmy chcieli popchnąć go w jakimś kierunku konkretnym, no to też możemy mu dopisać, żeby na przykład był to post z jakąś ciekawostką albo z czymś podobnym. 4, czyli sukcesy. Ostatnio otrzymaliśmy nagrodę Złotego Karasia za najlepsze rozwiązania AI w dziedzinie badań jakościowych. Napisz o tym post. I tutaj znowu mamy nasz pościk. Przejdźmy więc dalej. Stwórz post dotyczący nowości ze świata AI, który będzie interesujący dla odbiorców. Sprawdzamy ten post i znów możemy poprosić go o jeszcze zmianę w tej wersji. Natomiast widzimy, że nie sprawia nam to żadnej trudności. Szósty post, treści angażujące, to mnie bardzo ciekawi też, co on tutaj nawymyśla. I stworzył opis, w którym ma takie call to action, żeby podzielić się swoimi doświadczeniami w komentarzach i będziemy wymieniać się wiedzą i inspiracjami w ten sposób. Efekty są naprawdę bardzo zadowalające. Każdy z tych postów możemy sami edytować, ale możemy też poprosić czat o zmiany. Na przykład zmianę tonu na bardziej profesjonalny, wrzucenie większej liczby hashtagów, czy dodawanie zawsze tej samej linijki tekstu, na przykład na końcu każdego postu pisz zawsze jesteśmy z Wami bądź z nami. No i wtedy tak rzeczywiście będzie. Mam nadzieję, że koncepcja jest zrozumiała. Najpierw nadajemy czatowi kontekst, opowiadamy o naszej firmie, o tym, jak on powinien się zachowywać, jakie są nasze cele i tak dalej, a następnie w tym samym okienku czatu będzie cały czas działał jak nasz ekspert. Jeśli chcesz, możesz poprosić go o tworzenie pliku PDF z opisem firmy i zadania i przesłać ten plik na przykład do innego pracownika, czy zapisać sobie na później. Proste? Proste. Materiały z tego odcinka będą dostępne w opisie. Do zobaczenia!